W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Narodzenie Jezusa. Z narodzeniem Jezusa Chrystusa było tak. Po zaślubinach matki Jego, Maryi, z Józefem, wpierw nim zamieszkali razem, znalazła się brzemienna za sprawą Ducha Świętego. Mąż jej, Józef, który był człowiekiem sprawiedliwym i nie chciał narazić jej na zniesławienie, zamierzał oddalić ją potajemnie. Gdy powziął tę myśl, oto anioł pański ukazał mu się we śnie i rzekł: Józefie, synu Dawida, nie bój się wziąć do siebie Maryi, twej małżonki, albowiem z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. Porodzi syna, któremu nadasz imię Jezus, on bowiem zbawi swój lud od jego grzechów. A stało się to wszystko, aby wypełniło słowo pańskie powiedziane przez proroka. Oto dziewica pocznie i porodzi syna, któremu nadadzą imię Emanuel, to znaczy Bóg z nami. Zbudziwszy się ze snu, Józef uczynił tak, jak mu polecił anioł pański. Wziął swoją małżonkę do siebie, lecz nie zbliżał się do niej, aż porodziła syna, któremu nadał imię Jezus. Ewangelia według świętego Mateusza. Oto słowo Boże.
To słuchajcie, teraz ja powiem, bo Mateusz to akurat już odczytał. Chciałabym przede wszystkim Wam, a za Waszą sprawą Waszym rodzicom złożyć najlepsze życzenia na te święta. Życzę, żeby były spędzone w ciepłej, rodzinnej atmosferze, żeby tych, których kochacie, przy Was nie zabrakło. Życzę, żebyście mieli dla siebie czas i żebyście ten czas wykorzystali tak, żeby relacje bliskości budować, nie burzyć. I życzę, żeby wszystko, co najlepsze w te święta się Wam spełniło. Natomiast na nadchodzący nowy rok <laughs> życzyłabym Wam i sobie, żeby spełniły się Wasze marzenia i Wasze plany, które wiążecie z tym najbliższym rokiem. To znaczy, mam nadzieję, że mierzycie wysoko i że wysoko zajdziecie wszyscy. I wiem, że od tego najbliższego roku dużo będzie zależało, więc życzę Wam pomyślności i powodzenia. Niech ten pierwszy krok będzie możliwie najbardziej pomyślny, po to, żeby następne były tylko ku sukcesom i ku waszemu zadowoleniu, ku waszemu szczęściu. Waszemu szczęściu. Także obyście się realizowali najlepiej, jak to możliwe.
Dziękujemy bardzo. Tak, w imieniu całej klasy.
Moja, to aniołowie stróże.
Tak, Olaf, coś dodasz?
W imieniu całej klasy 4tt chciałbym złożyć najserdeczniejsze życzenia z okazji Świąt Bożego Narodzenia, szczęścia, zdrowia, pomyślności i żeby czas świąt spędziła cała klasa jak najlepiej. Wnuków, wnuków. <laughs> Jo. Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję bardzo.
Jeszcze chciałbym coś dodać.
Dodaj.
Jeszcze nie tak dawno spotykaliśmy się tutaj w pierwszej klasie po raz pierwszy.
Tak, Olaf, nie tak dawno. Pamiętam, jeszcze pamiętam.
Nie tak dawno, bo to prawie 4 lata temu. W ciągu prawie 4 lat nawiązaliśmy, no jak widać, szeroką znajomość, nowe znajomości.
Słucham cię, Olaf. Nowe więź.
No, szczęście w nieszczęściu. Szczęście, że spotykamy się w takiej sytuacji, nieszczęście, że po raz ostatni. No mam nadzieję, że po raz ostatni. Mam nadzieję, że po raz ostatni, bo niektórzy może w tym składzie, no.
W tym składzie na pewno.
Na pewno.
Mam nadzieję, że właśnie znajomości, które nawiązaliśmy akurat przez te 4 lata, będą trwały bardzo długo i możemy akurat kiedyś być, nie wiem, szefami albo szefami firm, możemy być także pracownikami, dlatego w przyszłości należy się wspierać.
Nawiązaliśmy. Przetrwają szkołę. Tak. Oczywiście tak, będziemy. Będziemy, wzajemnie.
Jakby co? <laughs> Jakby co?
Kontakt trzeba trzymać, tak?
No tak.
Staliśmy się jedną wielką rodziną.
Tak. No tak jakby.
Tak.
Żeby to dzieciątko Jezus, które mamy radość tutaj przyjmować, nim się dzisiaj szczególnie interesować ze względu na ten czas Bożego Narodzenia. Niech gości w waszych rodzinach, niech umila wasze życie rodzinne i wasze życie prywatne już później, kiedy wyjdziecie z waszych rodzin.
To co, że w imieniu klasy całej 4TT szczęścia, zdrowia, pomyślności, udanych świąt Bożego Narodzenia, udanego Sylwestra. Szczęśliwych świąt.
Dzięki bardzo. Dziękuję bardzo.
My też dziękujemy. Może mała wieczerza?
Ja z każdej wieczerzy coś mam w kieszeni.
Ulubieńcom chciałam życzyć wszystkim moim ulubieńcom 4tt.
Dobra, dobra.
Ciepłych, zdrowych, radosnych świąt, pełnych miłości, zrozumienia, nadziei. Czego wam jeszcze życzę? Wszystkiego najlepszego w nowym roku, szampańskiej zabawy w Sylwestra, fajnych dziewczyn na studniówkę, spełnienia marzeń, wszystkiego, co sobie życzycie.
Dziękuję.
Ola.
Tak.
Sorgo, jakiś barszczyk, coś, herbatkę.
Barszczyk z uszkami.
A? O, z uszkami.
Dobrze.
Dobry.
Powstańcie panowie.
Nasz drugi wypad.
W imieniu całej klasy 4tt, zdrowia, szczęścia, pomyślności. Wszystkiego najlepszego.
Życzę Wam wszystkim zdrowych, pogodnych świąt, wesołych, żebyście byli szczęśliwi, żeby ten nowy, nadchodzący rok był no, dla Was szczególny rok, żeby był bardzo dobry, żeby wszystkie Wasze marzenia się spełniły, żebyście się dostali na studia, które się wybraliście, żebyście byli szczęśliwi.
Dziękuję.
Dziękujemy.
No przełamałeś, przełamałeś.
Zapraszamy na wieczerzę, herbatę, kawę, barszczyk.
I zdanego egzaminu zawodowego.
Co tam?
Tak. Chcieliśmy zaprosić was na waszą studniówkę.
To jest jako wejściówka, nie? Dobrze, ale
Pamiętam, ale czy tam są też osoby towarzyszące wpisane?
Hubert, a bez tego nie wejdę?
Bilet wstępu. Bez tego nie, tak, bez tego nie wejdzie.
A my też bez tego nie wejdziemy.
Nie, no,
Nie wiem, tak pytam, bo ja gdzieś
Jak ja będę z pomocą bilecie i co?
Sorko tak z twarzy z bliska. <laughs>
Witajcie, mówi Marcin Zamkowski. W związku z tym, że była to nasza ostatnia wspólna wieczerza wigilijna, chciałem podziękować wychowawczyni pani Jolancie Olas, wszystkim nauczycielom, którzy mnie i was uczyli, oraz moim kolegom z klasy za to, że mogłem robić to, co lubię, czyli filmować uroczystości szkolne. Mam nadzieję, że dzięki tym filmom wspomnienia z wspólnych 4 lat były, są i pozostaną niezapomniane. Wielkie dzięki!